Uh, break it down and build it back up. I'm built for it like a
Generalny wykonawca Harden Construction zrealizował kolejną inwestycję magazynową na Śląsku o powierzchni ponad trzydzieści jeden tysięcy metrów kwadratowych.
live it up. You can feel the rush, hand on the clutch. Yeah, as I burn it up.
Inwestycja Panattoni Park Ruda Śląska cztery, zlokalizowana w samym centrum konurbacji górnośląskiej, zaledwie cztery kilometry od autostrady A cztery. Obiekt posiada nowoczesną, indywidualnie zaprojektowaną przestrzeń biurową o powierzchni ponad tysiąc dwieście metrów kwadratowych z aluminiowo-szklaną fasadą. Najemcą budynku jest firma Mid Ocean Logistics, wiodący sprzedawca spersonalizowanych artykułów promocyjnych oraz tekstyliów biznesowych w Europie. Obiekt spełnia wymagania certyfikacji środowiskowej BREEAM na poziomie Excellent, a zainstalowane panele fotowoltaiczne oraz inne rozwiązania energooszczędne pozwolą znacząco ograniczyć zużycie energii pierwotnej. Cały obszar inwestycji znajduje się na terenach zrewitalizowanych. Na obiekcie znajduje się trzydzieści doków przeładunkowych dla ciężarówek i osiemdziesiąt sześć miejsc parkingowych.
The lost one searching through the maze. In the cage when it's dark, it's the bravest. When the beasts come out, you can't tame.
Dodatkowo lokalny ekosystem zostanie wzmocniony przez nasadzenie drzew i krzewów.
When nobody's safe, stay dangerous.
Nowoczesne i zrównoważone budownictwo?
When nobody's safe, stay
Try Harden.